Piotr Wilczewski, drugi trener Mariusza Wacha. 5 dni do wielkiej walki z Władimirem Kliczko. Jakie nastroje panują w obozie Mariusza?
Jak widać, jest spokój, uśmiech na twarzy. No wiadomo, że bojowe. No, tutaj Mariusz pokazuje ten uśmiech na twarzy, ale w głębi duszy jest skoncentrowany, zmobilizowany. Poczekajmy się do soboty. Naprawdę, już jest taki teraz czas, że już ładuję te akumulatory już do, tak, że tak powiem, stuprocentowej gotowości. W sobotę będzie taka eksplozja.
No właśnie, spokój jest, to widać, ale czy nie będzie za spokojnie w sobotę? Nie ma takiej obawy, że Mariusz wyjdzie trochę zaspany, zbyt spokojny do ringu?
Nie, tu już była rozmowa nieraz z nim przeprowadzona, że tu nie ma żadnej kalkulacji, nie ma żadnego analizowania, to trzeba wyjść od pierwszej rundy i zacząć boksować. Jakaś chwila słabości może zadecydować, że już o końcu walki, także tutaj raczej Mariusz wie, o co walczy, wie, że to jest walka, można być jedyna mistrzostwo świata, także wydaje mi się, że tu już nie będzie jakiegoś tam chwilowego jakiegoś, nie wiem, odpuszczania, to będzie od razu boks od pierwszej rundy.
Wszyscy mówią, że to będzie zupełnie inny Mariusz Wach niż w tych poprzednich walkach. Obserwując jego obóz treningowy z bliska, z najlepszej perspektywy, możesz potwierdzić, że Mariusz faktycznie przeszedł drastyczną zmianę w porównaniu chociażby z tą ostatnią walką z Fieldsem?
Jeżeli chodzi o sam obóz, to tak, to obóz był, no tam niczego nie brakowało. Perfekt było wszystko, był psycholog, byli ludzie, którzy odpowiadali za pewne sprawy, psycholog, doktor, kucharze, trenerzy, no cały sztab ludzi. Tak się wydaje mi się, że jeżeli obóz był profesjonalny, to i przygotowanie będzie też profesjonalne i można powiedzieć najlepsze jak do tej pory. Jestem w stanie nawet powiedzieć dzisiaj, zagwarantować, że naprawdę to będzie Mariusz nie tak jak był do tej pory.
Jak wygląda plan na te ostatnie dni?
No relaks, odpoczywanie, jakieś krótkie treningi, takie, żeby jeszcze delikatnie się porozciągać, żeby tam, mówię się, tak za bardzo nie zasiedzieć, ale już praktycznie luźne przespacerowanie, przebiegnięcie, jakaś luźna tarcza, takie, że praktycznie już takie łapanie świeżości i luzu.
Widziałem, że tak bardzo uważnie obserwowałeś, słuchałeś to, co mówił dzisiaj Mariusz na konferencji prasowej. Jesteś też taką osobą, która ma w pewnym sensie mentalnie dbać o to, aby tam był spokój, aby też Mariusz nie za bardzo się gotował w środku przed tą walką?
Ja go może bardziej denerwuję, bo sam to przeżywam, wiem, co to znaczy. Staram się słuchać to, co on mówi, bo to każde słowo jest ważne, także tutaj są ludzie, którzy go w jakiś sposób uspokajają, no w jakiś sposób im prowadzą takie profesjonalne rozmowy, a ja tak typowo po boksersku, że tak powiem, bo sam jestem pięściarzem.
Opierdzielam go, krzyczę na niego, ma wyjść, ma pokazać jaja. Tutaj nie ma już żadnego jakiegoś przemyśleń, trzeba wyjść i boksować, także ja go motywuję tak typowo po boksersku.
Czyli wyjść do ringu, wyprowadzić Władimira z równowagi i go znokautować.
No tak, no to chodzi, no. Zobaczymy, czy to będzie już na początku, ale wszystko musimy zrobić już od samego początku, żeby zacząć już ten taki boks, który żeśmy zaplanowali i z Mariuszem, i z trenerem, i z całym sztabem ludzi, żeby od razu od pierwszej rundy, mówię, już nie było kalkulowania, tylko od razu boksy.